Wyobraźmy sobie, że każda komórka naszego ciała, no, że ma taką gigantyczną książkę kucharską. Ale zamiast przepisów na ciasta są tam instrukcje budowy. No, nas samych. Dziś właśnie zajrzymy do tej książki i spróbujemy rozszyfrować jej język, kod genetyczny. Spróbujemy zrozumieć, czym jest ten kod, jak ta informacja jest tam zapisana i jak komórki to odczytują, żeby tworzyć białka. A białka to, wiesz, kluczowe elementy budulec i funkcje. Będzie to trochę jak nauka nowego, fascynującego języka.
No dobrze, to zacznijmy od samych podstaw. Co to właściwie jest ten kod genetyczny? Kod genetyczny to, w największym skrócie, to jest po prostu zbiór reguł, zasad, według których informacja zapisana w DNA, czyli w naszym materiale genetycznym, jest tłumaczona na język białek. Można to sobie wyobrazić jako taki molekularny słownik albo instrukcję dla komórki, która mówi, jak zbudować konkretne białko. Bo wiesz, kiedy komórka czegoś potrzebuje, jakiegoś białka, to najpierw robi sobie taką kopię roboczą z DNA.
Aha.
I ta kopia to jest właśnie mRNA. I ona niesie te instrukcje tam, gdzie białka są produkowane. A białka, no właśnie, to są te, powiedzmy, konie robocze komórki. Zbudowane są z mniejszych cegiełek, aminokwasów. Jest ich około 20 rodzajów.
Jak klocki Lego.
Tak, świetne porównanie. I kod genetyczny mówi dokładnie, w jakiej kolejności te klocki, te aminokwasy łączyć, żeby powstało białko o konkretnym kształcie i funkcji. Wiesz, czy to enzym, czy element mięśni, czy przeciwciało.
Czyli to jest ten słynny szyfr. Komórka musi go złamać, żeby wiedzieć, co budować.
Dokładnie tak. To jest szyfr molekularny. A podstawową jednostką tego szyfru jest kodon. To takie słowo kodowe.
Kodon.
Tak, kodon. To sekwencja trzech kolejnych nukleotydów. Pamiętamy te literki A, T, G, C w DNA?
Tak, ATGC?
Właśnie. A w mRNA zamiast T jest U, czyli uracyl, więc mamy A, U, G, C. I każda taka trójka liter, czyli kodon w mRNA, niesie konkretną informację.
Jaką?
Albo wskazuje na jeden konkretny aminokwas, który ma być dołączony do białka, albo działa jak sygnał stop, znaczy koniec budowy.
A właśnie dlaczego akurat trzy literki? Nie mogłyby być dwie albo cztery?
To jest bardzo dobre pytanie i odpowiedź tkwi w matematyce, no i w biologicznych potrzebach. Mamy cztery rodzaje liter w mRNA, A, U, G, C.
Mhm.
A musimy zakodować co najmniej 20 różnych aminokwasów, plus te sygnały stop i start też.
Okej.
No więc gdyby kodony były dwuliterowe, to ile mielibyśmy kombinacji? 4 razy 4, czyli tylko 16.
A, za mało.
No właśnie, za mało na 20 aminokwasów. Ale jeśli weźmiemy 3 litery, to mamy 4 do potęgi trzeciej, czyli 4 razy 4 razy 4.
64.
Dokładnie, 64 kombinacje. I to już jest aż nadto. Mamy wystarczająco dużo słów, żeby przypisać je wszystkim 20 aminokwasom. I jeszcze zostają nam 3 na sygnały stop. Dlatego właśnie mówimy, że kod genetyczny jest trójkowy.
Rozumiem. Ten nadmiar też pewnie ma znaczenie.
Oj tak, ma, ale o tym może za chwilkę.
Dobrze. Skoro mamy już ten kod zapisany w mRNA, to jak komórka go czyta? Jak ten przepis zamienia się w gotowe białko?
To jest fascynujący proces, naprawdę. Taki precyzyjny taniec molekuł. Można go podzielić na etapy. Najpierw, jak już mówiłam, musi powstać ta kopia genu, czyli mRNA.
Ta karteczka z przepisem.
Tak, ta karteczka. Ten proces nazywa się transkrypcją. DNA w jądrze komórki to jakby wielka księga. Transkrypcja to skopiowanie jednego przepisu na tę kartkę, czyli nić mRNA. I co ważne, tylko jedna nić DNA, ta matrycowa, służy jako wzór.
Okej.
Potem ta kartka mRNA wędruje z jądra do cytoplazmy, a tam czekają rybosomy.
Te fabryki białek.
Właśnie. Rybosomy to takie molekularne maszyny, fabryki białek i tam zaczyna się translacja.
Translacja, czyli tłumaczenie.
Dokładnie. Tłumaczenie języka nukleotydów na język aminokwasów. Rybosom łapie nić mRNA i zaczyna się po niej przesuwać. Odczytuje kodony trójka po trójce.
Kawałek po kawałku.
Tak, i do każdego kodonu dopasowuje cząsteczkę, która transportuje odpowiedni aminokwas. To się nazywa tRNA. Ono ma taki pasujący antykodon. Ale to nie startuje w dowolnym miejscu. Proces zaczyna się od specjalnego kodonu start. Najczęściej to jest AUG.
AUG.
Tak. I co ciekawe, ten AUG ma podwójną rolę, jest sygnałem startu i koduje też pierwszy aminokwas, metioninę, chociaż ona czasem jest później usuwana.
Aha.
Od tego miejsca rybosom jedzie dalej, czyta kolejne kodony, dołącza kolejne aminokwasy i buduje coraz dłuższy łańcuch. I tak to trwa, aż maszyna natrafi na jeden z trzech kodonów stop. To są UAA, UAG albo UGA.
Jak kropka na końcu zdania.
Idealnie. One nie kodują żadnego aminokwasu, tylko mówią rybosomowi stop, koniec pracy nad tym białkiem. Wtedy gotowy łańcuch aminokwasów jest uwalniany.
Czyli mamy wyraźny początek, potem sekwencję dyktującą kolejność aminokwasów i na końcu sygnał stop. No, faktycznie jak w przepisie. Początek, składniki po kolei i koniec. Można sobie wyobrazić, że sekwencja powiedzmy CGC, AGC, GCU, UGA na mRNA da nam łańcuch arginina, seryna, alanina i potem stop.
Mhm. Dokładnie tak to działa.
Mówiliśmy, że kod jest trójkowy, ale wspominałaś też, że ma inne ciekawe cechy.
Jakie są te inne właściwości kodu genetycznego?
Tak, jest kilka takich fundamentalnych cech, które warto znać. Poza tym, że jest trójkowy, to po pierwsze jest jednoznaczny.
Jednoznaczny?
To znaczy, że jeden konkretny kodon zawsze koduje ten sam aminokwas albo sygnał stop. Bez wyjątków. Na przykład UUU to zawsze fenyloalanina. Nie ma tu żadnej dowolności. To kluczowe dla precyzji.
Logiczne?
Po drugie, kod jest zdegenerowany. To brzmi trochę, no, dziwnie, jakby był spsuty, prawda?
Trochę.
Ale znaczy coś zupełnie innego. Chodzi o to, że jeden aminokwas może być kodowany przez więcej niż jeden kodon. Na przykład leucyna ma aż 6 różnych kodonów.
Aż 6. Po co?
To jest jakby bufor bezpieczeństwa. Wiesz, synonimy w języku. Jeśli zdarzy się mutacja, jakaś drobna zmiana w DNA, to jest szansa, że nowy kodon nadal będzie kodował ten sam aminokwas. I białko będzie działać poprawnie.
Aha, to sprytne.
Bardzo. Dalej, kod jest bezprzecinkowy. Odczytuje się go ciągiem od startu do stopu, kodon za kodonem. Nie ma żadnych przerw, żadnych znaków oddzielających te trójki.
Po prostu leci trójkami.
Tak. Jest też niezachodzący. To znaczy, że jak rybozom czyta trójkę AUG, to następną czyta GAG, a nie na przykład UGG. Nukleotydy z jednego kodonu nie wchodzą w skład następnego. Ramka odczytu jest stała.
Rozumiem.
I na koniec, chyba najbardziej niesamowita cecha, kod jest uniwersalny.
Uniwersalny? Co to znaczy?
To znaczy, że jest prawie taki sam u wszystkich organizmów na Ziemi. Od bakterii przez grzyby, rośliny, aż po zwierzęta i nas, ludzi. Te same kodony oznaczają te same aminokwasy. GUU to glicyna i u ciebie, i u bakterii E. coli.
Niesamowite.
Prawda. Są oczywiście minimalne wyjątki, na przykład w mitochondriach, ale to tylko potwierdza regułę. To jeden z najmocniejszych dowodów na to, że całe życie na Ziemi ma wspólnego przodka.
Czyli ten podstawowy język życia jest praktycznie wszędzie taki sam. To naprawdę robi wrażenie. Uświadamia, jak głęboko jesteśmy wszyscy połączeni. A pomyśleć, że rozszyfrowanie tego kodu to był jeden z wielkich triumfów nauki.
Dobrze, a często w książkach jest taka tabela kodu genetycznego. Wygląda trochę siatka liter i skrótów.
Skomplikowanie.
Jak się nią posługiwać? Jak sprawdzić, co oznacza na przykład kodon CCU? A, tak, tabela kodu genetycznego. To jest właśnie ten nasz słownik. Korzystanie z niej jest całkiem logiczne, jak się złapie zasadę. Zwykle jest to siatka.
Żeby znaleźć CCU, najpierw szukasz pierwszej litery, czyli C, w kolumnie po lewej stronie. Masz?
Mam lewa kolumna C.
Świetnie. Teraz druga litera, znowu C, ale w rzędzie na górze tabeli.
Górny rząd C. A okej.
Na przecięciu tego wiersza i tej kolumny jest taka kratka, w której są cztery kodony zaczynające się od CC.
Tak widzę.
I teraz w tej kratce szukasz trzeciej litery, czyli U. Zwykle jest podana w małej kolumnie po prawej stronie tej kratki.
C, C, U jest.
I co tam jest napisane obok CCU?
Pro.
Pro, czyli prolina, to jest właśnie aminokwas kodowany przez CCU. Widzisz, krok po kroku.
Rozumiem. To jak nawigacja. Spróbujmy jeszcze jeden. Może UAC.
Jasne. Pierwsza litera U, lewa kolumna.
Jest.
Druga litera A, górny rząd.
Mam.
Znajdujesz kratkę na przecięciu i w tej kratce szukasz trzeciej litery C.
N. A. C. Jest.
Tyr.
Tyr, czyli tyrozyna. Dokładnie. Kluczowe jest trzy litery kodu, jeden aminokwas lub stop. Tabela to tylko narzędzie.
Super. To pokazuje, jak z długiej sekwencji mRNA, na przykład AUG, AGG, CAC, UGU, UUA, UGA, można odczytać całą historię. Metionina, start, arginina, histydyna, cysteina, leucyna, leucyna i
UGA to był
stop. Koniec.
stop, koniec syntezy. Ważne są te sygnały start i stop, one wyznaczają ramy. Myślę, że mamy już solidne podstawy. To może podsumujmy najważniejsze informacje o kodzie genetycznym. Co tak naprawdę trzeba zapamiętać?
Jasne, zbierzmy to w kilku punktach. Najważniejsze rzeczy do zapamiętania. Po pierwsze, sam kod genetyczny to jest ten zbiór reguł, ten słownik tłumaczący język nukleotydów, DNA, mRNA na język aminokwasów, białek.
Okej.
Podstawowa jednostka to kodon, czyli trójka nukleotydów w mRN.
Trzy literki?
Tak. Kod ma swoje cechy, jest trójkowy, to już wiemy, jednoznaczny, jeden kodon równa się jeden konkretny wynik, aminokwas lub stop. Jest zdegenerowany, jeden aminokwas <laughs> może mieć kilka kodonów, te synonimy, pamiętasz?
Ten bufor bezpieczeństwa.
Właśnie. Jest bezprzecinkowy, czytany ciągiem i niezachodzący. Ramka odczytu się nie przesuwa. I kluczowe, jest prawie uniwersalny dla całego życia na Ziemi.
Ten wspólny język.
Tak, no i jeszcze. Odczytywanie, czyli translacja, zaczyna się od kodonu start, zwykle AUG, i kończy na kodonie stop, UAA, UAG lub UGA.
A do rozszyfrowania konkretnych kodonów służy tabela kodu genetycznego. To chyba najważniejsze.
To było naprawdę fascynujące. Takie, wiesz, zajrzenie pod maskę życia na najbardziej podstawowym poziomie. Mam nadzieję, że to omówienie pomogło lepiej zrozumieć ten temat, jego logikę i elegancję.
Zdecydowanie. Zrozumienie kodu genetycznego to jest klucz. Nie tylko do biologii molekularnej, ale też do zrozumienia dziedziczności, ewolucji, no i oczywiście nowoczesnej medycyny, biotechnologii.
Właśnie. Diagnostyka genetyczna, terapie genowe, produkcja leków przez mikroorganizmy, pomyśl o insulinie produkowanej przez bakterie. To możliwe dzięki uniwersalności kodu. One rozumieją ludzki przepis.
Niesamowite. I właśnie ta uniwersalność nasuwa mi taką myśl na koniec. Skoro prawie wszystkie organizmy na Ziemi używają tego samego kodu, co to nam tak naprawdę mówi o naszym wspólnym pochodzeniu?
Mhm.
I jak to możliwe, że ta jedna wspólna mowa molekularna pozwoliła na powstanie tak niewyobrażalnej różnorodności życia, jaką widzimy dookoła, od bakterii po wieloryby? Co o tym myślisz?